Sztuka to mój świat. Przestrzeń pełna emocji, opowieści, tajemnic, które czekają, by je odkryć. Nazywam się Izabela Przybył i od zawsze żyję sztuką. Tworzę, uczę o niej i patrzę na świat przez jej pryzmat. Każdy obraz, każda rzeźba, fotografia czy każda kreska to ślad ludzkiej duszy zapisany w czasie. Chcę zabrać Cię w podróż, w której spojrzysz na sztukę być może inaczej. Nie jak na coś odległego i zamkniętego w muzeach, ale jako coś żywego, pulsującego, bliskiego nam wszystkim. Opowiem Ci historie ukryte w barwach, w liniach. Może przez taki pryzmat dostrzeżesz coś więcej. Może i Ty zakochasz się w sztuce, choć trochę, tak jak ja. Zapraszam Cię do mojego świata. Dzień dobry, dobry wieczór. Było już o wielkich nazwiskach, o artystach znanych na całym świecie, tych z podręczników, muzeów, aukcji czy też albumów. A dziś będzie troszkę inaczej. Dziś też będzie o kimś wielkim, ale wielkim inaczej. Wielkim sercem, uporem, niezwykłą czułością do świata. Choć sam był malutki i cichy i prawie niezauważalny, a jednocześnie tak trudny do przeoczenia. Nikifor. Nikifor Krynicki, czyli właściwie Epifaniusz Drowniak. Postać, mogę z czystym sumieniem to powiedzieć, jedyna w swoim rodzaju. Jak już się o nim usłyszy, nie da się o nim zapomnieć. Choć pewnie sam nigdy nie przypuszczał, że zapisze się w historii sztuki, a jednak jego imię dzisiaj, tak, zna cały świat, choć kiedyś nie znał go właściwie prawie nikt. Nikifora można było spotkać na ulicach Krynicy. Niziutki, trochę ponad sto pięćdziesiąt centymetrów wzrostu, z tobołkiem w ręku, w za dużych, znoszonych ubraniach, czasem nieco nawet groteskowych. Wyglądał, jakby zgubił się w świecie, a jednak był jego częścią, bardzo szczególną częścią.
Miał twarz pomarszczoną jak takie stare jabłko, raczej niechlujną brodę, jak z takiej opowieści o jakichś pustelnikach i małe, ale uważne oczy, w których odbijało się coś więcej niż tylko to, co zewnętrzne. I zawsze miał ze sobą torbę wypchaną papierami, kredkami, farbami. I malował wszędzie, w kawiarni, na ławce na dworcu, na ulicy, gdziekolwiek. Jakby każda chwila była dobra, by złapać kawałek rzeczywistości i przenieść ją na papier. Papier, ołówek, farby. Tak, to było jego królestwo. To był jego język. To był jego świat. Urodził się w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym piątym roku w Krynicy Zdroju i właśnie stąd jego przydomek. W miasteczku wtedy zupełnie innym niż dziś. Kurort dla zamożnych, pełen eleganckich willi, deptaków, spacerujących pań z parasolkami, panów w kapeluszach. Wyobraźcie sobie mm, kąpiele mineralne, koncerty orkiestry zdrojowej, atmosferę letniego pensjonatu z epoki secesji i starych pocztówek. No tak, ale to był świat z górnej półki, dla gości, nie dla niego. Nikifor był dzieckiem biednej łemkowskiej służącej. Ojciec, ojciec jest nieznany. Dzieciństwo miał pełne samotności, odrzucenia, ubóstwa. Edukacja? Ledwie kilka klas szkoły podstawowej. I właściwie to wszystko. Choroba gardła, która odebrała mu wyraźną mowę, sprawiła, że był niezrozumiały i to, i to dosłownie niezrozumiały. Nie potrafił mówić tak, by inni go rozumieli. Był odrzucony, między innymi też dlatego. Ale miał coś innego, coś, czego nie da się nauczyć w szkole, coś, co wypływało z niego samo. On tworzył. Na marginesie. Bez dokumentów, bez nazwiska, bez przynależności. Dla urzędów nieistniejący, dla świata dziwak, a jednak w środku, pod warstwą takiej nieporadności i milczenia, tak, była dusza artysty, prawdziwego artysty. Jego warsztat był bardzo skromny, tak jak mówiłam, jakieś stare kartki, pudełko po butach, resztki farb, gazeta, ścinki jakieś, kredki, czasem znaleziony świstek ze śmietnika.
A jego pracownia? On nie miał pracowni. Jego pracownią był chodnik, kawiarnia czy też ławka w parku. Malował świat wokół siebie, to co widział, to co czuł. Cerkwie, dworce, pensjonaty, ludzi, pejzaże, to co go otaczało. To było dla niego i to pokazywał w swoich rysunkach, jakby, jakby z innego świata. Bajkowe, symetryczne, niesymetryczne, czasem zabawne, czasem wzruszająco naiwne, czasem pełne wewnętrznej harmonii, której no próżno szukać w realności. Malował też siebie, raz jako poważnego urzędnika, raz jako malarza z paletą, raz jako dostojnego obywatela. Jakby przez obraz próbował dopowiedzieć światu, kim jest, kim mógłby być, gdyby dano mu głos. Nikifor no nie był artystą akademickim, ale był sobą i to wystarczało. Długo jednak nikt go nie słuchał, nie zauważał. Ludzie traktowali jego obrazki jak ciekawostkę, jak pamiątkę z uzdrowiska, wiecie, takie magnesy na lodówkę tamtych czasów. Dzieło ubogiego dziwaka, tak go traktowano. Ktoś czasami rzucił jakiś grosz, ktoś dał na chleb. A on, a on nie przestawał malować. Nie po to, by zyskać sławę, to nie było jego w ogóle celem, ale po to, by być. Jakby każda kreska była śladem jego istnienia. Obrazy Nikifora są jak małe opowieści zapisane tym bardzo prostym językiem, bez poprawiania, bez udawania. Malował to, co widział i kochał. Kościółki, dworce, zresztą lubił jeździć pociągiem, oczywiście na gapę, uliczki Krynicy, swojej Krynicy. Wszystko było pełne koloru, czasem dziwnych, czasem nierównych, ale zawsze szczerych kolorów i kresek. Jego kreska, no właśnie nie była szkolna, ale ona była żywa, ona była prawdziwa. Linie czasami drżały, kolory tańczyły, jakby sam papier oddychał. Nie przejmował się w ogóle perspektywą, zasadami, że tak być powinno. Nie, on malował po swojemu, z czułością, uważnością i też z humorem. Jego świat był no, prosty. Był prosty, ale nie naiwny. Był lekki jak, jak oddech w górach, jak ciepłe wspomnienie dzieciństwa. W jego obrazach nie ma pozy, nie ma udawania, jest prawda. Nikifor patrzył sercem, nie oczami, tak też malował, bez kalkulacji, bez przymusu. Jakby każda kartka była takim listem do świata. Zobacz, jakie to wszystko piękne, zwyczajne i moje.
A mimo to, no właśnie, przez długi czas jego prace były ignorowane, traktowane właśnie jak, jak naiwne bazgroły. Ludzie no, brali jego obrazki bardziej z litości niż z podziwu. Myśleli pewno, no biedny człowieczek, niech ma na chleb. Ale, ale w końcu ktoś naprawdę go zobaczył. W latach trzydziestych dwudziestego wieku jego pracę odkrył Roman Turyn, młody wówczas artysta związany ze środowiskiem lwowskiej awangardy. Zobaczył w tych prostych obrazkach coś więcej, coś autentycznego właśnie, coś wyjątkowego i postanowił pokazać je światu. Turyn zabiera pracę Nikifora do, uwaga, Paryża. Pokazuje je artystom, kolekcjonerom, członkom słynnej grupy kapistów. I wtedy, wtedy coś zaiskrzyło. W tych krzywych liniach, w tych nierównych budynkach, w tych jakże dziwnych perspektywach zobaczyli szczerość, zobaczyli autentyczność, zobaczyli prawdę. I Nikifor, milczący malarz z Krynicy, zyskał nagle międzynarodowe uznanie. Zaczęto porównywać go do Henriego Rousseau, nazywano go nawet mistrzem, mistrzem prymitywizmu. I no co, z prowincji do galerii, z biedy do albumów sztuki, z ciszy na usta świata. Po wojnie jego prace trafiły nawet na wystawy. Najpierw w Warszawie i to była taka pierwsza oficjalna wystawa, a potem również za granicą. Były wystawiane w Paryżu, w Amsterdamie, w Brukseli, Hajfie czy też w Liège. W tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku, po wojnie, niestety został wysiedlony w ramach akcji Wisła i przerzucany z miejsca na miejsce. Znowu obcy, nikomu niepotrzebny, zagubiony, bez głosu, bez dachu nad głową. I znowu pewnego rodzaju cud stał się w jego życiu, a mianowicie do, spotkanie z malarzem Marianem Włosińskim, które to spotkanie zmieniło jego los. Włosiński, taki poruszony losem Nikifora, poświęcił mu życie, zaopiekował się nim, pomógł wrócić do Krynicy, stał się jego opiekunem, ale też przyjacielem, tłumaczem. Wziął go pod swoje skrzydła. I wtedy Nikifor na szczęście znów mógł robić to, co kochał, to, co kochał najbardziej – malować. Już nie na tych ścinkach znalezionych gdzieś w śmietniku albo skrawkach papieru, ale na porządnym papierze. Już nie na ulicy, ale w spokoju.
Ale mimo to duch jego twórczości się nie zmienił. Nadal był taki czysty, dziecięcy, szczery, prosty i bardzo, bardzo poruszający. No bo Nikifor nie znał języka sztuki w takim znaczeniu akademickim, ale miał swój własny, czysty, pierwotny, taki nieuczesany, prawdziwy. To był język barw, linii i światła. Język, którym mówił nie po to, by zachwycać, lecz by istnieć. Bo dla niego malowanie nie było hobby, to było, to był sposób na życie, na powiedzenie światu: jestem, widzę, czuję. Nawet jeśli ten świat długo nie chciał go słuchać. Może właśnie dlatego jego obrazy mają taką siłę, bo, bo są prawdziwe, nie pod publiczkę. Bez udawania, bez kalkulacji, tylko prostota, zachwyt i głęboka czułość wobec rzeczywistości. Nikifor zmarł w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku na gruźlicę. Pochowany został w Krynicy, tej samej Krynicy, którą malował przez całe życie i którą kochał. Zostawił po sobie tysiące prac. I zostawił jeszcze coś więcej. Legendę, prawdę, ciszę zamienioną w kolor, historię, która, która porusza do dziś. A dziś można oglądać jego obrazy w muzeach, między innymi w specjalnym pawilonie jego imienia w Krynicy Zdroju. Zresztą o jego życiu powstał również film Mój Nikifor, który szczerze polecam, z fenomenalną Krystyną Feldman w roli głównej. To jest film o, o samotności, o wykluczeniu, o wrażliwości też i o sztuce tej, tej, tej najczystszej, nieproszonej, ale prawdziwej. Dlaczego, moi drodzy, opowiadam tę historię? Bo, bo Nikifor przypomina, że sztuka nie potrzebuje dyplomu, ani prestiżu, ani galerii z białymi ścianami. Wystarczy spojrzenie, serce, upór, wystarczy wrażliwość. I odwaga też, by mówić własnym językiem, nawet jeśli nikt go nie rozumie. Bo i ty, i ja możemy dać światu coś pięknego. Własnym głosem, własnym pędzlem, na własnych zasadach. Nikifor był artystą. Nie dlatego, że ktoś go tak nazwał, ale dlatego, że żył jak artysta. No i zostawił po sobie coś więcej niż obrazy. Zostawił dowód, że w każdym nawet najbardziej skromnym, odrzuconym czy samotnym człowieku może tlić się prawdziwa pasja i piękno. Pamiętajmy o tym.
Jego życie i dzieła uczą nas, że sztuka nie potrzebuje wielkich słów ani uznania, by być prawdziwa. Wystarczy, że jest szczera i pochodzi prosto z serca. Tak właśnie malował Nikifor. Bez niczyjej zgody, na własnych warunkach, z miłością do świata, który widział inaczej niż inni. I to właśnie czyni go nieśmiertelnym.